Ja byłem wczoraj wieczorem z moimi współpracownikami, zazwyczaj młodymi ludźmi, dwudziestoparoletnimi. Byliśmy grupą kilkunastu osób wieczorem w kinie. I połowa po wyjściu płakała, wszyscy byli bardzo przygnębieni. Wszyscy byli pod ogromnym wrażeniem tego filmu. Ja całkowicie świadomie obserwowałem ich reakcję. I ja nie wiem, czy to jest dobry moment. Oczywiście to nie jest moja decyzja, że ten film jest tak głęboko unurzony w ten kontekst wyborczy. Ja chyba wolałbym, żeby ten film pojawił się albo po wyborach, albo wcześniej przed wyborami, żeby
Byłoby bardziej uczciwie, tak?
nie, żeby właśnie nie było takiej pokusy ze strony rządzących, żeby tak go zaszufladkować.
Żeby to wykorzystać. Mhm.
Bo ja wierzę, że wśród wyborców PiSu, nawet wśród polityków PiSu, ten film też może wzbudzić jakąś refleksję.
Mhm.